Kacper, ale jesteś maltretowany przez swoją panią.
Dlaczego to wydarzenie było szkodliwe dla kota? No to chyba już każdy wie. Dlaczego to wydarzenie było szkodliwe dla dziecka? To spróbuję wam wyjaśnić. W sześćdziesiątym pierwszym roku psycholog Andrzej Bandura postanowił zrobić mały eksperyment, aby przekonać się, skąd u dzieci bierze się agresja. Nazwano to eksperymentem lalki Bobo. Wybrano do eksperymentu trzydzieści sześć chłopców i trzydzieści sześć dziewczynek w wieku trzy do pięciu lat i podzielono ich na trzy grupy. Wszystkie dzieci znajdowały się w sali pełnej zabawy. Była tylko jedna zabawka, którą nie mogli się bawić, którą mogli się bawić tylko jedna osoba naraz. Była to lalka Boba. Dzieci najpierw obserwowały kątem oka, jak tą lalką bawi się osoba dorosła. W pierwszej grupie dorosły bawił się tą lalką w sposób agresywny. Wyzywał ją, bił ją. Wszelkiego rodzaju agresywne zachowania. W drugiej bawił się nią grzecznie, ładnie, spokojnie. Jaki był efekt tego eksperymentu? To właśnie grupa, w której widzieli, jak dorosły bawił się w negatywny sposób, okazywała agresję wobec lalki znacznie częściej niż grupa, która nie obserwowała dorosłego w ogóle.
I znacznie częściej niż grupa, która obserwowała, jak dorosły bawi się lalką spokojnie.
W sześćdziesiątym piątym jednak poprawiono znowu ten eksperyment, przeprowadzono go ponownie. Tym razem jednak dodano reprymendę lub nagrodę za zachowania. I znów stwierdzono, że tam, gdzie dorosły dostawał reprymendę za negatywne zachowania, były dzieci mniej skłonne do agresji. Z kolei tam, gdzie dostawał nagrodę za negatywne zachowania wobec lalki, bardziej chętnie podejmowali się takich akcji. Stwierdzono więc, że po prostu dziecko tak naprawdę nie rozumie różnicy między dobrem a złem. Nie widzi tego. Ono ocenia to poprzez właśnie korzyści i konsekwencje. Co mu przyniesie większą korzyść? Co przyniesie większe konsekwencje. W ten sposób też działają ich zachowania. Dziecko obserwuje. Obserwuje, czy rodzic, obserwuje, czy społeczeństwo będzie miało coś przeciwko danemu zachowaniu? Czy będzie na przykład zadowolone z takiego zachowania, będzie jakaś nagroda?
Czy będzie jakaś konsekwencja. W ten sposób uczą się po raz pierwszy wybierać między dobrem a złem. No dobra, ale do czego ja tutaj zmierzam? Widzicie? W tym wypadku dziecko otrzymało swego rodzaju nagrodę. Zadowolenie matki, radość matki, jej szczery śmiech, rozbawienie. To utwierdziło dziecko, że to, co robi, jest dobre. Więc jest bardzo prawdopodobne, że będzie więcej i częściej takie zachowania przedstawiać, niż gdyby na przykład dostała reprymendę czy konsekwencje. Takie zachowania dziecko później przeniesie, ponieważ to, co się nauczymy za młodu, jest przenoszone w późniejsze lata, do szkoły podstawowej. Jeżeli tam nie zostanie skorygowane, będzie przeniesione na szkołę średnią, po czym jeżeli tam już naprawdę nie zostanie skorygowane, a tam już trzeba byłoby ostro skorygować, zostanie przeniesione to na dorosłe życie. Tym samym ta niewinna dla dziecka zabawa może skończyć się z tym, że w przyszłości takie dziecko będzie skłonne do przemocy, agresji i popełniania przestępstw. To my tworzymy przestępstwo. My jako rodzice, my jako społeczeństwo. Jak powiedział pewien antagonista,
Dlaczego miałbym przepraszać za potwora, którym się stałem? Oni nie przeprosili za to, że mnie takim uczynili.
oczywiście to nie jest usprawiedliwienie przestępstwa, ale jest to jego bardzo dobre wyjaśnienie. Podsumowując, zachowanie, które zostało tutaj zaprezentowane przez matkę owej dziewczynki, jest szkodliwe nie tylko dla widzów, osób oglądających, nie tylko dla kota, ale też przede wszystkim dla dziecka, które uczy się w ten sposób, że toksyczne, agresywne zachowania są akceptowalne, są prawidłowe, są normatywne. Dlatego bądźcie ostrożni. Czego uczycie dzieci?